Dzisiaj jesteśmy w Garku pod Częstochową. Jest to impreza urodzinowa szefa firmy VIV. Dzisiejsza impreza była totalną niespodzianką i zaskoczeniem dla gości. Jeszcze 2 dni temu była tutaj hala produkcyjna, natomiast dzisiaj bawimy się hucznie, głośno. Na otwarcie imprezy gości przywitaliśmy szampanem oraz tortem.
Załoga nam się starzeje równo, więc to jest 50 wszystkich, co nie? Tam plus minus. Założenie było takie, że to ma być niespodzianka. Pilnowaliśmy, żeby montaż się dopiero rozpoczął wtedy, gdy ostatnie osoby już oddalą się <laughs> wystarczająco od firmy, żeby to było w godzinach pracy. Zamiast siedzieć przy komputerze czy przy maszynie, żeby można się było bawić.
Bawimy się w klimatach lat 20. i 30. A zatem mamy kasyno, ruletkę, blackjack, poker, darty, mamy również fotobudki. Na scenie przygotowaliśmy pokazy salsy oraz zumby, ponadto występ coverowy zespołu.
Wszystkiego najlepszego oczywiście dla pana prezesa po raz kolejny. Dziękujemy serdecznie za zaproszenie. Mamy nadzieję, że będziemy się spotykać częściej, bo takie imprezy to tylko po prostu u was.
Bardzo się podoba. Uważam, że impreza wykonana na najwyższym poziomie.
Bardzo dobrze się bawimy.
Nauczyłem się trochę przegrywać w pokera, także jestem bardzo zadowolony.
Byłam przygotowana na szkolenie, a jest tak jak jest, jest świetnie.
Jak najwięcej takich szkoleń.
Jak najwięcej.
Mamy możliwość po prostu poznania się wszyscy bliżej. Cieszymy się bardzo, naprawdę, z tak super zorganizowanej imprezy.
Wszystko mi się podoba, naprawdę. Tym bardziej, że ja jestem w pracy w tej chwili. To mi się podoba.
Odbywają się również pokazy barmańskie, pokazy sushi, pokazy baristyczne. Ponadto mamy catering z mnóstwem przysmaków ciepłych, zimnych, dużo napoi, również ciepłych, słodkich.
Kawka pyszna z serduszkami, drinki super. Obsługa, żeby nie było, fenomenalna.
Wszystko jest super, świeżutkie, smaczne.
Pyszne, bardzo lubię grill, więc jedzenie bardzo dobre.
Drinki są dobre, sushi też było dobre.
Kochani, bawiliście się świetnie, było wspaniale. Pieniądze tradycyjnie przesyłajcie, numer konta podamy na dole ekranu. Całuję Was mocno. Najlepszego od Norbiego. Buziaczki.
Robert, życzę Ci następnych 50 takich imprez i takich zaskoczeń.
Tato, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego i zdrowia przede wszystkim.
Robert, ty wiesz, czego ci życzę. Wszystkiego dobrego.
Dużo zdrówka. Wszystkiego najlepszego od Ilony.
100 lat w zdrowiu. Żeby się cieszył zdrowiem generalnie. No bo jak go braknie, no to koniec.
Spełnienia marzeń życzy chrześnica.
Wszystkiego naj, naj, najlepszego, żeby firma jak najlepiej prosperowała. Spełnienia marzeń i wszystkiego naj.
Wszystkiego najlepszego z okazji 50. urodzin, tato.
Robcie wszystkiego dobrego, kochany. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.